Cześć Wam, z tej strony Kuba i w tym materiale chciałbym pokazać Wam komiks Giant Days, wydawany w Polsce przez Non-Stop Comics, który za granicą jest wydawany przez oryginalnego wydawcę Boom Box. Jak możecie zauważyć, okładka samego komiksu jest bardzo schludna, bardzo mi się podoba, kolorystycznie fajnie się tutaj wpasowuje. Mamy tutaj bardzo, bardzo duży tytuł, tom pierwszy Królowe Damy. Jest to dość długa seria, aktualnie w Polsce wydań jest bodajże 12 tomów i powoli zmierza już ku końcowi, bo finalnie seria ma mieć tomów 13. W Polsce wydanych jest już 12 i tak one się prezentują. Sam komiks jest bardzo bliski memu sercu. Ja go zacząłem czytać jeszcze na studiach, kiedy zaczynałem swoją przygodę z komiksami i generalnie z popkulturą. I sam komiks opowiada historię trzech dziewczyn, które idą razem na studia i spotykają wiele różnych przygód w zasadzie z życia codziennego. Fajnie czytało się komiks przede wszystkim dlatego, że wiele tych sytuacji było w zasadzie jak z życia wzięte podczas mojej przygody na studiach, gdzie historie bardzo pokrywały się z tym, jak wyglądało moje codzienne życie na studiach. Sam komiks jest bardzo prosty i opowiada właśnie przygody trzech głównych bohaterek, które często spotykają wiele zabawnych, trudnych przygód, a także pokazuje sam komiks w bardzo satyrystyczny sposób codzienne sytuacje i takie wejście w dorosłe życie właśnie przez trzy dziewczyny, które są z charakteru bardzo różne. One nie są wręcz podobne do siebie, mają różne zainteresowania, w inny sposób się ubierają, inny mają stosunek do nauki, do stosunków międzyludzkich, więc bardzo przyjemnie i bardzo fajnie się właśnie ten komiks czyta. Jak też możecie zauważyć, sama kreska i kolory są też bardzo proste i świetnie wpasowują się w sam klimat tego komiksu. Wewnątrz takiego tomiku zawsze znajdziemy 4 rozdziały, gdzie każdy z nich opowiada taką mniejszą historię z życia właśnie dziewczyn, jednak każdy rozdział jest ze sobą powiązany. Oczywiście na początku mamy tutaj wstęp, w jaki sposób one idą na studia, jakie to przejście jest dla nich trudne, szukanie mieszkania, takie sytuacje. Z czasem będzie się to oczywiście zmieniało, jednakże są one bardzo mocno, te historie ze sobą powiązane, przez co mamy tutaj długą, fajną przygodę, a zarazem poznajemy takie życie codzienne w trakcie właśnie samych bohaterek. Tutaj na końcu macie również alternatywne okładki, które możecie zauważyć. Mamy tutaj rysunki różnych autorów, też rysunki i okładki dodatkowe, które również pojawiają się w kolejnych tomach. Ta na przykład na pewno pojawia się w którymś tomie. A na końcu tutaj znajdziemy jeszcze krótką informację prasową oraz krótkie informacje, a na przodzie pamiętajcie, że tutaj jest tom pierwszy. Jakbyście szukali kolejnych tomów, no to oczywiście tutaj sobie znajdziecie. Na boku jeszcze różny kolor, fajnie się to komponuje na półce, gdy mamy już tych tomów nieco więcej. Mam nadzieję, że Giant Days też Wam się spodoba i że chętnie sięgniecie po ten komiks, bo moim zdaniem warto.